W dzisiejszym wydaniu Wiadomości zobaczymy między innymi: Polska zagroziła Rosji, poszedł jasny sygnał, ludzie Putina w niebezpieczeństwie, Zełenski o ataku na Moskwę, Rosja uderza w Nawrockiego, bezczelne oświadczenie. Ja mam na imię Piotr, a to jest kanał Wiadomości, dlatego jeśli chcecie być na bieżąco, zachęcam do subskrypcji. W ostatnich dniach mamy do czynienia ze zmianą retoryki USA wobec Rosji, co niesie ze sobą wypowiedzi wielu amerykańskich oficjeli, którzy jawnie już grożą Władimirowi Putinowi. Tak jest też w przypadku wiceprezydenta USA JD. Vance'a, który ostrzegł, że jeśli Rosja odmówi podjęcia negocjacji w dobrej wierze, konsekwencje dla kraju będą bardzo złe.
Look, I've answered a version of this question probably 100 times over the past 3 months.
Prawdopodobnie odpowiadałem na podobne pytanie setki razy w ciągu ostatnich 3 miesięcy.
And one of the things I'll say about the president is that he is responsive to the reality on the ground.
I jedną z rzeczy, którą mogę powiedzieć o prezydencie, jest to, że reaguje on na rzeczywistą sytuację.
And the reality on the ground is that, number one, we have engaged in incredibly good faith negotiations with both the Russians and Ukrainians.
A rzeczywistość na miejscu jest taka, że po pierwsze, prowadziliśmy negocjacje w niezwykle dobrej wierze, zarówno z Rosjanami, jak i Ukraińcami.
And I believe the president is growing incredibly impatient with the Russians right now because he doesn't feel like they're putting enough on the table to end the war.
Uważam, że prezydent jest obecnie niezwykle niecierpliwy w stosunku do Rosjan, ponieważ uważa, że nie robią oni wystarczająco dużo, aby zakończyć wojnę.
That's number one.
To po pierwsze.
Number two, the president has grown very confident that this war is bad for Russia.
Po drugie, prezydent jest coraz bardziej przekonany, że ta wojna jest niekorzystna dla Rosji.
You hear me say this all the time.
Często to powtarzam.
You hear the president say this all the time.
Prezydent powtarza to cały czas.
The war is bad for Russia.
Wojna jest szkodliwa dla Rosji, jest szkodliwa dla Ukrainy, jest zła dla Ameryki.
It's bad for Ukraine. It's bad for America. We want the killing to stop.
Chcemy, aby zabijanie się skończyło.
That remains the president's position.
Takie jest stanowisko prezydenta.
The president also can look at reality on the ground.
Prezydent widzi też rzeczywistość na miejscu, widzi dane ekonomiczne z Europy Wschodniej, widzi liczbę ofiar, zarówno Rosjan, jak i Ukraińców, którzy zginęli w tej wojnie.
He sees the economic numbers that are coming out of Eastern Europe. He sees the number of dead people, both Russians and Ukrainians, that are happening in that war. And the president is telling Vladimir Putin it is time to stop the killing.
Prezydent mówi Putinowi, że nadszedł czas, aby położyć kres zabijaniu.
He would say that to Zelensky.
Powiedziałby to samo do Zełenskiego. W rzeczywistości powiedział to do Zełenskiego.
In fact, has said that to Zelensky.
Chce zakończenia tej wojny i robi wszystko, co w jego mocy, aby ją powstrzymać.
He wants this war to end, and he's doing everything that he can to stop it. But look, if the Russians refuse to negotiate in good faith, I think it's going to be very, very bad for their country.
Ale proszę zauważyć, jeśli Rosjanie odmówią negocjacji w dobrej wierze, myślę, że będzie to bardzo, bardzo złe dla ich kraju.
That's what the president made clear.
Prezydent jasno to powiedział.
It's not a shift in position.
Nie jest to zmiana stanowiska, ale uznanie rzeczywistości.
It's an acknowledgement of the reality on the ground.
W administracji Trumpa będziemy codziennie walczyć o pokój.
We're going to keep on fighting for peace every single day in the Trump administration.
Rosji zagroził też Radosław Sikorski, który kolejny już raz ostrzegł Moskwę przed kolejnymi próbami naruszenia naszej przestrzeni powietrznej.
And we think that they sent 21 drones into Poland deliberately, and we have proof for that.
Uważamy, że Rosjanie celowo wysłali 21 dronów do Polski i mamy na to dowody. Jest to oczywiście naruszenie naszej suwerenności.
And that, of course, is a breach of our sovereignty.
Oczywiście doceniamy sojuszników, ale ostatecznie zrobimy wszystko, co konieczne, aby chronić naszych obywateli i ich mienie.
Of course, we appreciate allies, but in the end, we will do whatever it takes to protect our citizens and their property.
Istnieją procedury, które to regulują.
And there are procedures for that. You know, our air forces are in touch.
Nasze siły powietrzne pozostają w stałym kontakcie.
But if pilots don't obey the commands of ground control, if they are intercepted and they don't obey commands, well, I'm afraid we will do what it takes to protect our citizens.
Jeśli jednak piloci nie będą wykonywać poleceń kontroli naziemnej, jeśli zostaną przechwyceni i nie będą wykonywać poleceń, obawiam się, że zrobimy wszystko, co konieczne, aby chronić naszych obywateli.
Okay. And that includes shooting at both unmanned and perhaps manned aircraft?
Czy obejmuje to strzelanie zarówno do bezzałogowych, jak i być może załogowych samolotów?
Well, we know what would happen if Cuban MiGs would fly over Florida, don't we?
Wiemy, co by się stało, gdyby kubańskie migi przeleciały nad Florydą, prawda?
Understood.
Dalej Sikorski odpowiedział też na pytanie, czy jego zdaniem Stany Zjednoczone zmniejszą swoją obecność w Europie, w tym w Polsce.
As you know, the U.S. is conducting a review of its force deployments around the world, including in Europe.
Stany Zjednoczone przeprowadzają przegląd rozmieszczenia swoich sił zbrojnych na całym świecie, w tym w Europie.
Are you concerned that the U.S.
Czy obawia się pan, że ograniczą obecność wojskową w Europie?
will reduce its military presence in Europe?
USA mają bardzo korzystną umowę z Polską.
Well, the US has a very good deal in Poland. You have a States of Forces agreement by which we contribute $15,000 per annum to every US soldier in Poland.
Macie umowę o stacjonowaniu sił zbrojnych, na mocy której przekazujemy 15 tysięcy dolarów rocznie na każdego amerykańskiego żołnierza w Polsce. Więc w rzeczywistości taniej jest dla was utrzymywać ich w Polsce, niż przeprowadzać ćwiczenia w Polsce.
So it's actually cheaper for you to keep them in Poland than to exercise them in Poland. And our president was in the White House 2 weeks ago, and President Trump told him they're staying, and if you want more, we might consider that.
2 tygodnie temu nasz prezydent był w Białym Domu, a prezydent Trump powiedział mu, że żołnierze zostaną, a jeśli chcecie więcej, możemy to rozważyć.
And I've also already spoken about this to the Department of War, and they're confirming it.
Rozmawiałem już o tym z Departamentem Wojny i potwierdzili to. To dotyczy Polski, a co z NATO?
That's for Poland. That's for Poland.
How about for NATO?
Wojska powinny znajdować się tam, gdzie istnieje zagrożenie, a zagrożenie występuje na wschodniej flance.
Well, troops should be where the threat is, and the threat is on the eastern flank.
Jednak prezydent Nawrocki spotkał się z prezydentem Trumpem już drugi raz, o czym więcej sam opowiedział podczas briefingu prasowego.
Moje spotkanie wczorajsze z Donaldem Trumpem odnosiło się do wystąpienia prezydenta Donalda Trumpa, które wzbudziło zainteresowanie opinii publicznej na całym świecie. Przekazałem prezydentowi Donaldowi Trumpowi, że było to świetne wystąpienie, ale także pan prezydent Donald Trump nawiązał oczywiście do sytuacji w Polsce, w Europie Środkowej. Przekazał mi, stale to robi pan prezydent Donald Trump od naszego pierwszego spotkania poprzez kolejne rozmowy telefoniczne, że Stany Zjednoczone są z Polską i bardzo się cieszy z naszej głębokiej, ważnej, opartej na wartościach relacji pomiędzy Polską a Stanami Zjednoczonymi. Było to bardzo miłe spotkanie.
A wracając do strzelania do rosyjskich myśliwców, to za takim pomysłem opowiedziała się też szefowa Komisji Europejskiej Ursula von der Leyen.
He said, I'm not NATO, but I have a personal opinion.
Nie jestem członkiem NATO, ale mam własną opinię.
And yes, my opinion is we have to defend every square centimeter of territory.
Jaka ona jest? Moim zdaniem musimy bronić każdego centymetra kwadratowego terytorium, a to oznacza, że w przypadku wtargnięcia w przestrzeń powietrzną po ostrzeżeniu, po wyraźnym ostrzeżeniu, oczywiście rozważymy możliwość zestrzelenia myśliwca, który narusza naszą przestrzeń powietrzną.
And that means if there's an intrusion in the airspace, after warning, after being very clear, of course, the option of shooting down a fighter jet that is intruding our airspace is on the table.
Co ciekawe, pojawiają się też głosy o zniesieniu przez USA ograniczeń dotyczących używania przez Ukrainę amerykańskich rakiet dalekiego zasięgu do atakowania celów na terenie Rosji, a ambasador Trumpa przy ONZ Mike Waltz twierdzi, że taka decyzja jest jak najbardziej możliwa.
Well, I'll leave that to the president, Secretary Hegseth, Secretary Rubio.
Zostawię to sekretarzowi prezydenta Hegsethowi i sekretarzowi Rubio. Rozumiem, że pracują nad tym z NATO i Ukraińcami, nad ograniczeniami.
They're working that out with NATO, both NATO and the Ukrainians on those restrictions.
Prezydent zrobi wszystko, co konieczne i zmieni stanowisko, jeśli będzie to potrzebne, aby przekazać przesłanie zdrowego rozsądku.
But the broader piece here is that the president is going to do whatever it takes, and he's going to shift positions if he needs to.
To get this war to
Ponadto przedstawiciel Trumpa poruszył też kwestię ewentualnego strzelania do rosyjskich samolotów przez kraje NATO, gdzie takie działania nazwał zdrowym rozsądkiem.
common sense coming from the president. We talked about this in my first Security Council meeting, which was just Monday that the Estonians called.
Rozmawialiśmy o tym podczas mojego pierwszego posiedzenia Rady Bezpieczeństwa w poniedziałek, zwołanego przez Estończyków, dotyczącego naruszeń przestrzeni powietrznej Rumunii, Polski, a teraz właśnie Estonii.
And between the violations of Romanian airspace, Polish airspace, and now Estonian airspace, I think Putin, the Russians should take the message from the president.
Myślę, że Putin i Rosjanie powinni zrozumieć przesłanie prezydenta. On wcale nie żartuje.
He's not messing around.
Jest niezwykle poważny.
He's incredibly serious.
Irańczycy boleśnie przekonali się, że będzie stosował zarówno kij, jak i marchewkę.
The Iranians learned painfully that he will use sticks as well as carrots.
Co ciekawe, głos w tej sprawie zabrał też Wołodymyr Zełenski, który zadeklarował, że Ukraina jest gotowa użyć takiej broni przeciwko Rosji i że rosyjscy oficjele powinni, cytuję, dowiedzieć się, gdzie znajduje się najbliższy schron przeciwbombowy.
If we will have such long distance weapon from the United States, we will use it.
Jeśli otrzymamy taką broń dalekiego zasięgu od Stanów Zjednoczonych, to z niej skorzystamy.
Against Moscow, we are not terrorists.
Nie jesteśmy terrorystami.
Even we, our people, but today they hate Russians because they began the war and they killed us.
Nawet my, nasi ludzie, nienawidzimy dzisiaj Rosjan, ponieważ to oni rozpoczęli wojnę i nas zabijają.
But all our people understand that we don't need to attack civilians.
Ale wszyscy nasi ludzie rozumieją, że nie musimy atakować cywilów.
And they attacked the Prime Minister's office in
Oni zaatakowali biuro premiera.
Yeah, they attacked.
Kiev. So
Dokładnie tak. Więc co powiedziałbyś komuś, kto dziś pracuje na Kremlu?
what would you tell somebody who works in the Kremlin today? Would you tell him to make sure he knows where the nearest bomb shelter is?
Powiedziałbym, żeby upewnił się, gdzie znajduje się najbliższy schron przeciwbombowy.
First of all, they have to know where their bomb shelters are.
Przede wszystkim muszą wiedzieć, gdzie znajdują się schrony przeciwbombowe. Jeśli nie powstrzymają wojny, będą go potrzebować w każdym razie.
If they will not stop the war, they will need it in any case.
Co więcej, prezydent Ukrainy odniósł się też do swojej przyszłości, twierdząc, że jest gotowy ustąpić ze stanowiska, na co podał jednak jeden warunek.
And do you see yourself after the war is over staying as Ukraine's president also in peacetime?
Czy po zakończeniu wojny widzisz siebie na stanowisku prezydenta Ukrainy, również w czasie pokoju?
Or are you going to say, I served my country at its most difficult moment in history, now I'm stepping down?
Czy powie pan, służyłem mojemu krajowi w trudnym momencie w jego historii, a teraz ustępuję ze stanowiska?
If we will finish war with Russia, yes, I'm ready not, because it's not my goal, elections.
Jeśli zakończymy wojnę z Rosją, to tak, jestem gotowy, aby nie odchodzić, ponieważ nie jest to moim celem.
I want it very much in a very difficult period to be with my country, help my country.
Bardzo tego pragnę w tym niezwykle trudnym okresie, być z moim krajem, pomagać mojemu krajowi.
Yes, that's it what I wanted all.
Zawsze tego chciałem. Moim celem jest zakończenie wojny.
My goal is to finish the war.
Taki moment może jednak szybko nie nadejść, a przynajmniej tak można odczytywać słowa Dmitrija Pieskowa, który powiedział, że znajdujemy się obecnie w najostrzejszej fazie wojny.
Что нужно больше всего России сейчас?
Czego Rosja potrzebuje teraz najbardziej?
Слушайте, идет война.
Słuchajcie, trwa właśnie wojna.
Да, СВО это одно, а то, что происходит вокруг нас, это война.
Specjalna operacja wojskowa to jedno, ale to, co dzieje się wokół nas, to wojna.
Она не прекращалась.
Ona nie ustała. Teraz mamy najbardziej ostry etap wojny i jest ona dość decydująca.
Но сейчас самый острый, острый, острый этап войны, и она достаточно судьбоносна. Нам нужно ее выиграть ради наших детей, ради наших внуков, ради их будущего.
Musimy ją wygrać dla dobra naszych dzieci, naszych wnuków, dla ich przyszłości. I oczywiście, kiedy trwa wojna, następuje wzrost patriotyzmu.
И, конечно же, когда идет война, происходит патриотический подъем.
Stąd patriotyczne uczucia, stąd dyskusja o tym, jak to wszystko powinno się dalej rozwijać i tak dalej.
И отсюда патриотические чувства, отсюда обсуждение того, как это все должно дальше развиваться и так далее.
Tymczasem głos w sprawie zabrała też rzeczniczka Białego Domu Karoline Leavitt, która jasno stwierdziła, że amerykańscy podatnicy czerpią korzyści ze sprzedaży broni NATO, które następnie wysyłają na Ukrainę.
Well, look, President Trump has been very clear that he's been increasingly frustrated with both sides of this war for a very long time.
Prezydent jasno dał do zrozumienia, że od dłuższego czasu odczuwa coraz większą frustrację wobec obu stron tego konfliktu, jednak ostatnio jest niesamowicie sfrustrowany prezydentem Putinem i Rosją, którzy nadal mówią miłe rzeczy, ale potem budzimy się każdego ranka i otrzymujemy raporty o tym, jak Rosja bombarduje Ukrainę i nadal zabija niewinnych cywilów.
But most recently, he's been incredibly frustrated with President Putin and Russia, who continue to talk nice, but then we wake up every morning and in the West Wing, we're receiving reports about how Russia bombed Ukraine and they continue to kill innocent civilians.
Prezydent jasno daje do zrozumienia, że Rosja znajduje się w bardzo słabej pozycji i ma całkowitą rację.
So the president is making it very clear that Russia is in a very weak position, and he's absolutely right.
To ogromny kraj z potężną armią, prowadzą gospodarkę wojenną, ale minęły już 3,5 roku.
They are a massive country with a massive military. They are a war economy, but it's been 3.5 years, and look at how Ukraine has been able to defend itself.
Spójrzcie, jak Ukraina potrafiła się bronić. Prezydent powiedział więc, że będziemy nadal sprzedawać broń do NATO, a NATO i Ukraina mogą zdecydować, jak ją wykorzystają.
And so the president has said that we are going to continue selling weapons to NATO, and NATO and Ukraine can choose how to use those weapons.
Jednak sposób, w jaki ta umowa dotycząca broni została zawarta za prezydentury Trumpa, stawia Amerykę na pierwszym miejscu, ponieważ sprzedajemy tę broń Ukrainie i NATO, a NATO dostarcza ją Ukrainie.
But the way that this weapons arrangement has now taken place under President Trump is putting America first, because we are selling those weapons to Ukraine and to NATO, and NATO is backfilling those weapons to Ukraine.
W ten sposób amerykańscy podatnicy odnoszą korzyści. Jest to zmiana stanowiska w stosunku do administracji Bidena.
So the American taxpayer is benefiting from this. That's a change and a shift in position from the Biden administration.
Prezydent powiedział jednak, że jeśli Władimir Putin chce dalej walczyć, to prezydent wie, jak walczyć.
But the president has said if Vladimir Putin wants to keep fighting, well, the president knows how to fight.
Jednak ostatecznie prezydent pragnie pokoju.
But ultimately, always, Jesse, the president has wanted peace.
Chciał zakończenia tej wojny i jasno to wyraził od momentu objęcia urzędu w styczniu.
He's wanted this war to come to an end, and he's made that very clear since he came into office in January.
Jednak sekretarz skarbu Scott Bessent powiedział, że Stany Zjednoczone nie zamierzają angażować się w działania militarne ani nic w tym stylu.
But now Putin has started making incursions into NATO borders.
Putin teraz zaczął dokonywać najazdów na granice NATO.
So the one thing I can tell you is the U.S.
Jedyne, co mogę powiedzieć, to to, że Stany Zjednoczone nie zaangażują się w to wojskowo, ani też w żaden inny sposób.
is not going to get involved with troops or any of that. We will sell the Europeans weapons, and then the Europeans can pass them on to Ukraine.
Sprzedamy Europejczykom broń, a oni będą mogli przekazać tę broń Ukrainie.
President Trump wants this war to end.
Prezydent Trump chce zakończenia tej wojny.
He said several times yesterday he thought it would be the easiest one to end.
Wczoraj kilkakrotnie powtarzał, że jego zdaniem będzie to najłatwiejsza wojna do zakończenia. Prezydent Putin jasno dał do zrozumienia, że będzie eskalował ten konflikt.
President Putin has made it clear that he just keeps escalating, and it's a race between the Ukraine military, the Russian economy, and we want our European allies to step up and focus on the sources of the revenue for the Russian economy, and it's oil.
Jest to więc wyścig między ukraińską armią a rosyjską gospodarką. A my chcemy, aby nasi europejscy sojusznicy podjęli działania i skupili się na źródłach dochodów rosyjskiej gospodarki. A są to dochody z ropy naftowej.
And Maria, just to be clear, this goes back to the original sin from President Trump's first term, where he told them, do not, do not create Nord Stream 2.
Żeby było jasne, to sięga grzechu pierwotnego z pierwszej kadencji prezydenta Trumpa, kiedy powiedział im: nie, nie budujcie Nord Stream 2. To właśnie uzależnienie od rosyjskiej energii doprowadziło nas do obecnej sytuacji.
And it was that reliance on Russian energy that got us here.
Well, I mean, look, we had
Jednak na oświadczenia europejskich oraz amerykańskich oficjeli odpowiedział też Dmitrij Miedwiediew, który, jak można się domyślić, w swoim wpisie zawarł wiele obraźliwych zwrotów i, co ciekawe, wywołał też Karola Nawrockiego. Coś się dzieje w Nowym Jorku. Klaun Banderowczyk ma kokę i drżenie. Polak ma snusa w zębach. A Trump ponownie wkroczył w alternatywną rzeczywistość i wydał serię politycznych zaklęć na temat, jak słaba jest Rosja. Po spotkaniu z klaunami z Kijowa i Paryża opublikował barwny post. Jest w nim mowa o ostatecznym zwycięstwie Kijowa, powrocie do poprzednich granic, upadłej gospodarce wojskowej Rosji, kolejkach po benzynę i papierowym tygrysie, napisał Miedwiediew, który dalej przekonuje, że sytuacja na froncie jest zupełnie odwrotna niż się przedstawia Zachód. W tej rzeczywistości wszystko jest inne. Kijów wygrywa, Rosja jest rozdarta na strzępy, a gospodarka banderowskiej Ukrainy pewnie się rozwija dzięki własnym zasobom. Ale Trump nie jest taki, nie mam wątpliwości. On powróci, on zawsze powraca. Prawdopodobnie za kilka dni zaproponuje zielonemu pianiście podpisanie kapitulacji. Najważniejsze jest częste i radykalne zmienianie swojego punktu widzenia na różne kwestie. I jak to się mówi, dziękuję za uwagę poświęconą temu tematowi, zakończył Miedwiediew, czym wbił mocną szpilkę w prezydenta Trumpa. A jeśli podoba Wam się ten materiał i chcecie być na bieżąco z najważniejszymi informacjami z Polski i ze świata, to zachęcam do polubienia tego filmu oraz subskrypcji kanału Wiadomości. Dzięki, do zobaczenia już jutro w kolejnym odcinku.